Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
In the beginning it was darkness, then came light. Traditions of martial arts in this part of the world have new quality now. This quality is better known by three integrated symbols, real signs of mixed martial arts triumph. The quality named K S W. Ladies and gentlemen, the K S W Federation proudly presents the Warriors, Gladiators, the Fighters, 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 K S W Girls. Good evening, ladies and gentlemen. This is K S W twenty-nine Reload, live, only on pay-per-view.
Szanowni Państwo, witamy z Kraków Areny. To jest gala K S W dwadzieścia dziewięć. Witamy wszystkich, szczególnie tych, którzy oglądają nas w systemie pay-per-view.
Tonight we'll see seven real M M A fights, one of them for International K S W Federation Championship.
Przed nami siedem walk w formule M M A, wszystkie według reguł Federacji K S W. Jedną z tych walk, stawką w tej walce będzie tytuł Międzynarodowego Mistrza Federacji K S W w wadze półśredniej.
Tonight you'll be part of the history again. seventeen thousand people in the biggest venue in this part of the Europe.
Kolejny raz historia toczy się na waszych oczach. siedemnaście tysięcy widzów w tej hali, największej w tej części Europy.
fourteen warriors, seven battles, and only seven winners.
czternastu zawodników, siedem walk i tylko siedmiu zwycięzców.
Now, heroes of K S W twenty-nine.
Panie i panowie, bohaterowie gali K S W dwadzieścia dziewięć!
First fight, blue corner, Vaso Bakočević.
Narożnik czerwony Artur Kornik-Sowiński.
Second fight, blue corner, Łukasz Sasza Chlewicki.
Narożnik czerwony Mateusz Gamrot.
Third fight, blue corner, Goran the Ghost Relic.
Narożnik czerwony Tomasz Narkun.
Four five, blue corner, Jay Silva.
Narożnik czerwony Piotr Strus.
And now, ladies and gentlemen, let us welcome the fighters of the main event. He is a vicious striker. Let us welcome the contender from Germany, David Zawada.
Mistrz Federacji K S W pierwszy raz dziś broni pasa. Ulubieniec kibiców, lider Ankos Zapasy Poznań, Borys Diabeł Tasmański Mańkowski.
Former Olympic national judo team member, the living legend, Paweł Nastula.
Legendarny strongman, pięć razy mistrz świata, sześć razy mistrz Europy, po raz dziesiąty dziś w K S W. Panie i panowie, Mariusz Pudzian Pudzianowski!
And now let us welcome from United States of America, former Bellator middleweight contender, Brett Cooper.
Jeden z najbardziej elektryzujących zawodników na świecie. Jego walki sprawiają, że miliony wstrzymują oddech. Najlepszy w Polsce, najlepszy w Europie, Mamed Chalidow!